Następna dziś informacja. Lubuski świat mediów obiegła smutna wiadomość. Nie żyje Ryszard Waldun, dziennikarz i społecznik, członek Stowarzyszenia Dziennikarzy. Miał czterdzieści dziewięć lat. O jego śmierci poinformował portal Wielki Gorzów, którego Ryszard Waldun był redaktorem. Zmarły dziennikarz pochodził z Sulęcina. Był ceniony przez czytelników za zaangażowanie i rzetelność. W swojej działalności często zajmował się tematami społecznymi, lokalną historią i kulturą. Wspierał rozmaite inicjatywy charytatywne. Często pomagał też innym w potrzebie. Na przestrzeni lat pracował w wielu redakcjach, głównie w rejonie Kostrzyna nad Odrą i Gorzowie Wielkopolskim. Współpracował również z portalem Słubice dwadzieścia cztery kropka p l. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.